Czy współczesne relacje męsko-żeńskie są prawidłowe, a jeśli nie są, to jakie powinny być? My mamy płeć męską i żeńską, prawda?
У нас пол мужской и пол женский, так? Мы, естественно, создаем семью и тогда объединяем между собой наши сущности, как мужское, так и женское.
Jeśli tworzymy rodzinę, to jednoczymy nasze istoty, zarówno męskie, jak i żeńskie. A czy żona powinna bać się męża? No nie, no jak?
Нет, ну зачем своей родной половинки там бояться?
No dwie połówki całości, jak może jedna bać się drugiej?
Какой смысл?
No ale nasz autorytet trzeba jakoś utrzymać przecież.
В Ведах четко описаны обязанности мужа и обязанности жены. Четко распределены обязанности.
Wedy precyzyjnie opisują powinności męża i żony.
Мужчина должен исполнять свои обязанности, женщина должна исполнять свои обязанности.
Istnieje ścisły podział. Mężczyzna ma wykonywać swoje zadania, a kobieta swoje. Rozumiem, czyli to, co mamy obecnie, to zwyrodnienie.
Это узаконенная проституция.
To, co mamy obecnie, to prawnie uznana prostytucja.
Со временем бракосочетания, то есть хорошее дело браком не назовешь.
Już sama nazwa, związek, rosyjskie brak, wyjaśnia wszystko.
Должно быть венчание, когда объединяется мужская и женская половина.
Dobrej rzeczy nigdy nie nazwałbyś brakiem.
Это венчание называется, а это бракосочетание.
No a jak to nazwać? Powinna być nazwa zwieńczenie, zaślubiny, kiedy jednoczy się męska i żeńska połówka, a obecnie powiada się brak, czyli ty mi przyniosłeś wypłatę, a ja za to tobie będę spodnie prała i obiad ugotuję.
То есть давай ты мне зарплату тащи, а я я буду за это там штаны стирать, обедать кормить. Это проституция, так? То есть женщины потеряли смысл, зачем им нужно идти замуж, а все идут замуж. А еще и кормить меня за это. Да.
To przecież prostytucja jest. Kobiety straciły sens. A po co ja mam wychodzić za mąż?
Это проституция.
No bo teraz chcą, aby był bogaty, miał pieniądze, aby był kimś znaczącym, utrzymywał ją i to wszystko.
То есть потеряли смысл своего существования. Поэтому они несчастны.
No tak, to prostytucja jest. One straciły sens swojego istnienia.
Восстанавливать нашу культуру.
Co zatem czynić? Odbudować naszą kulturę. Ludzie nie wiedzą, gdzie się tego nauczyć.
Я сейчас целую книгу толстую пишу, представляете, пересказывать эту тему.
Ja piszę teraz grubą książkę na ten temat, jak stworzyć dobre potomstwo.
Именно по созданию добродетельного потомства.